Dobra.
Coś ewidentnie nie stanęło.
No goście, no przecież graliśmy kiedyś z taką dziewczyną w gildii.
No to możliwe, że graliśmy, no nie wiem, ja nie pamiętam, ale mogło coś.
Dobra, przestań, udajesz idioty. Graliśmy kiedyś z taką dziewczyną w gildii i ty się w niej zakochałeś i oddałeś jej lidera, a potem jeszcze wyjebaliście Miznera przez to.
No. Tak na pewno zakochałem się, kurwa.
Nie, tam była większa sprawa, tam pół gildii chyba poleciało.
Na pewno zakochałem się, kurwa, w dziewczynie z gry komputerowej.
<laughs> To ja oddałem jej lidera przecież.
Bo tam to ogólnie poszły, tam potem się gildia na dwie strony podzieliła.
Burdy.
W ogóle wiesz, Feniks, że stwierdzenie zakochanie to jest bardzo poważny, kurwa.
Nie no, kurwa, kolejny znowu.
Jezu, no Adi, już nie filozofuj.
Bardzo, bardzo poważny zarzut. Co ty?
Nie da się zakochać tak z cipy. Ja na przykład nie umiem się w ogóle zakochać, więc to
Tam
Widać, Adi to jest
jest co innego.
pierdolisz, kurwa.
po prostu... Jak to ten Dundersztyc mówił? On jest zimnym draniem.
Nie z innym draniem, tylko po prostu. No, nieważne.
Wszyscy do wyjebania.
Można.